Siema, witam was wszystkich na tym kanale. Chciałbym wam przedstawić ciekawą talię, troszkę pozmienianą, bo to jest Skellige na Swarm właśnie kruków i wszystko, co z tym związane. Tylko ja pozmieniłem kilka kart, które są na normalnych dekach granych w gwincie i tak dalej. Dodałem po prostu Hideawaya, płotkę, jest Morkvarg, jest operator, a tak to resztę możecie sobie zobaczyć. Dużo kart jest podobnych do talii, które są może nie tak często, ale są grane. Trans bitewny, Maska Uroborosa, no wiadomo, liczymy na to, że będziemy mieć tego Blue Coina i też na ręku jednego Skalda Heimei, jednego harcownika Tirzjach, no i oczywiście naszego kochanego Morkvarga, żeby zrobić w pierwszej turze aż 8, 16 punktów. Więc co? Talia, powiem tak, grałem tą talią kilka, jak nie kilkadziesiąt meczy. Bardzo przyjemna talia, można się fajnie pobawić. Wiadomo, czasami są takie matchupy, gdzie ta ręka nie dobierze się zbyt dobrze pod to, żeby sobie naspałnić tych kruków, potem przemienić właśnie, oczyścić je, wygrać pierwszą rundę i tak dalej. Nie zawsze tak jest. Mi się tak zdarzyło chyba z 5-6 razy, ale tak to zawsze się udawało, zawsze się przyjemnie bawiłem, bo to wiadomo, zawsze tam te bestie nadrabiała płotka, Hideaway, ale już wam mówię co i jak. No wiadomo, najlepiej, żeby na pierwszej ręce mieć kruczą matkę, wiadomo, Hideawaya i płotkę w talii. Morkvarga fajnie też mieć na ręce, operatora miło też mieć na pierwszej ręce. Podstawa Zygfryd z Densly. Jednego kruka, jedną alchemię, jedno oko. Fajnie też jest, gdy mamy scenariusz, bo scenariusz najlepiej grać pomiędzy kartami w przedziale 6, 10, 5, 10. 4, 10 to już jest za późno, tak samo 7 też jest za wcześnie. Więc najlepiej grać właśnie na pierwszej ręce mieć Oneiro, scenariusz, Kruka, Morkvarga, Operatora Zygfryda, tego kruka posłańca, alchemię jedną, może być też ta alchemia, chociaż zamiast tej alchemii też proponowałbym kościany talizman, bo to też fajnie działa. Jeszcze bufujemy. Skala trzy oczy też jest miło. Staramy się wygrać pierwszą rundę. Drugą rundę, jeśli wygrywamy, jeśli mam dobrą rękę, jeśli mamy tego Lasseja, tak, czy tym podobne, no to można pograć sobie na 2-0. Ale jeśli nie, no to dążymy do tego, żeby finisherem była właśnie upadła Flaminika, która właśnie wzmacniana jest za każdą jedną bestię na cmentarzu. Mamy też Gremistę, żeby właśnie w razie czego w drugiej rundzie, jak nie mamy Zygfryda, bo zużyliśmy go w pierwszej, to żeby jeszcze trochę dobrać tych bestii. I cóż, no tak prezentuje się dosyć skromnie, dużo złotych kart, mało, mało brązowych, bo tu mamy same praktycznie 4, 6 alchemii. Też nie zawsze użyjemy wszystkich harcowników Tirzjach czy skaldów w Hejmej. Tak samo nie zużyjemy wszystkich zazwyczaj adeptek klanu Kruka. Zazwyczaj gramy samymi złotymi, tak, liczymy na to. Zaprezentuję Wam w dzisiejszym odcinku jedną taką gierkę. Dawno też nie wrzucałem nic na kanał, więc wydaje mi się, że to jest też dobry moment, żeby cokolwiek wrzucić. Też no, nie miałem czasu, więc w tą talię właśnie wbiłem sobie całą czwartą rangę do trzeciej, więc uważam, że ta talia ma potencjał. Nie mówię, że to jest talia na tier 1, bardziej tier 2, tier 3, ale pobawić zawsze się można. Jest to dosyć słaba talia na jakiekolwiek removale, tak? Na przykład Nilfgaard na żółwiki, na te uzbrojenia, na rozmieszczenia i tym podobne, na żołnierze. Tak samo na Scoia'tael pułapki czy coś takiego, no jest to niefartowne, bo wiadomo, pułapki zadają 2 punkty obrażeń, nasze kruki mają 2 punkty, więc no nie jest to zbyt dobre. Gramy na syndykat. Nie wiem, co to jest właściwie, a 9 monet, okej. Okej, mamy Morkvarga, płotki nie chcemy. Mamy też to, ale my zaczynamy, więc nie ma lipy. Więc mamy jedno, o kurczę. Okej. No mamy jedną pustą kartę, więc Bywa, bywa. Możemy to jego wyrzucić. I tyle, więc chyba też tak zrobię.
Nie ma to jak porządna zamorska grabież na wiosnę.
Wrzucamy jego. Ja nie mogę i kolejny. Gorzej być nie mogło. Więc jego to wolałbym, żeby mi dobrał Moneiro.
No, to było nawet, nawet.
Tylko jak widzicie, no nie mamy Densleya, nie mamy Oneiro. Wszystkie kruki, które tutaj się stworzą, wyjdą za 0. Więc musimy wygrać tą pierwszą rundę. Nie wiem, czy rzucić Gremistę teraz. Rzucę Gremistę. Czy też mam dużo alchemii. Rzucę te kruki. Już będą na cmentarzu. No i teraz pytanie. No, na pewno krucza matka musi wylecieć, bo zawsze kruczą matkę, jak rzucamy alchemię, to ona ląduje na stół. Zawsze są dodatkowe 4 punkty. Nie wiem, co to jest za talia w ogóle syndykatu. Pierwszy raz nie gram na tą talię. Może jakaś swojska robiona? Nie wiem, nie wiem. No widzicie, tu już byśmy mieli 3, 5, 7, 8 punktów na Flaminika, więc to już jest dużo. No, czyżby talia samych neutrali? To wzmacnia... O, jeden z potrzebny, będzie C2, okej. Nie wiem, czy go używać, wiecie. No, mógłbym go rzucić, jego oczyścić, rzucić to, kolejną oczyścić, to już mamy dwie dodatkowe karty, ale nie wiem. O, przeciw... Nie no.
A gdyby tak w gulaszu uwarzyć?
Nie wiem, czy on to nadrobi, szczerze mówiąc.
Co? Kto śmie?
Zacna będzie z tego trucizna.
No jeszcze Heidemer wyleciał. Teraz wydaje mi się, żeby użyć kościany talizman. Będzie dosyć, dosyć, dosyć git. I <sighs> teraz się zastanawiam, czy użyć jego, żeby tak on nie speniał, potem użyć to. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Użyję to, jeśli teraz on rzuci, ja rzucę to, to... Bracia więksi? Pierwszy raz to widzę. No, kojarzy mi się coś, jest jakaś chyba karta tak samo. Co to mogło nawet teraz pasować, nie? No, 20 punktów. Tego jeszcze nie użyję. Zobaczymy, co rzuci. Dobra. Rzucę tego gremistę,
To znowu ty.
żeby wtasować po prostu więcej tych ziomeczków. Teraz pytanie, co on rzuci, bo jak... Jest to taka dosyć nietypowa talia. Dużo kart neutralnych ma. Dużo też ma... Póki co rzucił dwie karty z syndykatu. Ma 0 monet. Dziwna talia. Nie wiem, czy po prostu nie robi jakiegoś questa, czy coś w tym stylu. Ale ja już chyba pasuję. Niech on tam wyrzuci, co ma tam wyrzucić, to jest nadal 10 punktów. Nie wiem, co on tu robi. Opłata, zysk, 2 punkty pancerza, wrażliwość, zniszcz tę kartę, amok. Nieważne co rzuci, to i tak potrzebuje co najmniej 13 punktów, no bo wiadomo, one sobie zadają obrażenia. Więc...
Więc tak to wygląda. Ja bym na jego miejscu spasował, bo no chyba, że użyje swojej umiejętności dowódcy, nie? To i ma ten motający statek. Haracz 9, słusznym przeradzę swawoli.
Uwielbiam tę robotę.
No, nie przebijesz tego nadal. No, blisko, blisko. No, ale ma jedną kartę. 4 do 6. Na pewno teraz pasuje. Kolejną rundę rozegramy już 7 do 8. Więc tak to jest. Tego na razie nie chcę. No, może być to. Bierzemy kartę, bo teraz karty to są na wagę złota.
Hej, słuchajcie, słuchajcie. Lepiej, żebyśmy się pod toporek nie napatoczyli.
Dobrze. I tak nadal będziemy mieć Lasseja, więc jest git. No wiadomo, nasz końcowy nie jest zbyt mocny, bo tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć punktów. Tego nie potrzebujemy. To jest pytanie, czy my chcemy uzurpatora. Mamy trzy karty. Znaczy operatora nie potrzebujemy. Co prawda. To może być. Możemy wyciągnąć po prostu więcej kruków i tyle. No, przeciwnik traci połączenie znowu. Więc ja uważam, że tak. Rzucimy sobie... O kurczę, nie wiem, czy on nie ma Sirocco i boję się, że on może mieć te Sirocco. Dobrze, rzucimy.
Dzisiaj pójdziesz spać z
Mam nadzieję, że nie ma Sirocco, bo jak ma Sirocco, to może być ciężko. Może być ciężko, liczymy się z tym, że tego Siroka nie ma. No wiadomo, każda talia Novigradu ma te Sirocco.
Nie ma dla ciebie miejsca w wielkim planie.
No, okej. Nie dobrał.
Możemy rzucić teraz alchemię. Nie wiem w co. Może na razie nie. Flaminikę.
Jesteś słaby.
Cyk, cyk, pięknie. Teraz możemy rzucić kolejną alchemię, żeby wtasować druidkę. Druidka nam daje Mandroma, a Mandrom nam daje wiadomo, więcej kruków. I naszym finisherem to jest to, że możemy mieć dwóch finisherów. I ona, jeśli nie mamy dużo, no to możemy na finał mieć dużo kruków i jego, bo on każe wzmacnia się, więc to też jest spoko.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Kolejna druida, wzmacniamy Mandrom z nią, cyk.
To kurka czy lisówka?
Plus do tego teraz możemy zagrać kolejne kruki. To będą te dwa, to mamy już 8 punktów. Rzucimy to.
Kłóci!
No raczej wydaje mi się, że to jest wygrana.
Modron Freja jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Rzucimy sobie to, nie wiem, tu. Wiadomo, musimy mieć też miejsce, żeby jego wyrzucić, ale to spokojnie. Rzućmy sobie to. Mamy jeszcze jedno wolne miejsce, więc możemy sobie, musimy go na tył wrzucić. To też jest bardzo ważne. To mam na razie 5, więc idealnie 8, 9, no będzie git. Chłop gra po prostu talią strasznie neutralnie i ta talia jest albo jak przez niego robiona, albo nie wiem, gdzie on taką talię wynalazł, ale bardzo mu się pofarciło. Cyk. No, mnie naprawdę za dużo punktów. Tu macie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 punktów.
W tym Novigradzie to sami oszuści.
No, to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Nie ma ja, jest tylko my.
Ale ogólnie talia jest naprawdę bardzo mocna. I też bardzo przyjemna do gry. No ma uzdroi, co tam uzdrowi? Jego. No lecz tak nie pobije.
Chcę tu wszędzie widzieć trupy!
Talia bardzo dobra. Przetestujcie sobie. Jak nie zapomnę, dam wam linka do tej talii i życzę wam miłej zabawy. A ja w tym odcinku się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.